Witajcie, jesteście na kanale ZyjZpasji, z tej strony Janek. Znajdujemy się na plaży, gdzie w poprzednim odcinku przeżyłem podwójne emocje. Pierwsze ze znalezienia złotego pierścionka oraz później, już w busie, w druciaku, kiedy zacząłem czyścić krzyżyk i ukazał się moim oczom złoty kolor. Wówczas myślałem, że jest ze złota, okazało się, że jest ze srebra. Tak, fantastyczny dzień i mam niedosyt. Mam niedosyt z nurkowania, mimo że to było w poprzednim odcinku moje najdłuższe nurkowanie, godzinę 34 na tym wyjeździe i stwierdziłem, że spróbuję jeszcze poszukać na jednej plaży. Także zapraszam serdecznie. Nie kolejny dzień, kolejny odcinek. Lecimy. Do kolejnej plaży mam raptem 3 minuty, ale jest podobno kłopot z parkowaniem, także zobaczymy, czy uda się zostawić gdzieś druciak. I to, o czym wam wspominałem w poprzednim odcinku, że pogoda jest zjawiskowa. Spodziewałem się, że może być ciepło w październiku, ale nie przypuszczałem, że aż tak. No aż nie chce mi się wierzyć. Parking na 3 auta. No druciakiem tak stanąłem, w sumie mogę jeszcze minimalnie podjechać do przodu. Te tam 30 centymetrów. No ale ekstra. Tutaj jest zejście na dół i podobno jest plaża. No i tak, tu jest ta plaża. No jest świetna, malutka taka, ale no nie ma gdzie zaparkować, cholera jasna. Tam na górze to zaraz dwójka wyskoczyła. Privat, privat, go away! <laughs> Zjazd ze strumyczkiem. No i wreszcie sympatyczny Chorwat. Pozwoli mi, bo to jest teren kempingu, pozwoli mi tu zaparkować i poszukiwać na tej plaży. No i rzeczywiście, niżej jest kupa miejsca. Jest taki dok dla wszystkich łódek. I tu jest plaża. Tu jest plaża, no mam bardzo blisko warunki niesamowicie komfortowe, jeżeli chodzi o nurkowanie z Blue 3 Nemo. Nie muszę latać nie wiadomo jak daleko. No i co, długo się nie będę zastanawiał, po prostu zakładam cały sprzęt, nurkuję i zobaczymy, jakie będą tutaj efekty.
52 minuty. No dobra, jak widzieliście w poprzednim odcinku nurkowałem godzinę 34, teraz dołożyłem, bo to ten sam dzień, 52 minutki i tak wygląda podsumowanie. Dwa ciężarki ołowiane, 4 kuny, 50 eurocentów i dwa kolczyki, jeden srebrny i jeden z dziadowskiej stali, ale bardzo ładne z takim klimatem typowo morskim. Mamy rozgwiazdę, muszelkę i jakiś tam kamyczek, także dwa kolczyki, kolejna biżuteria wpada, zawsze to cieszy oko. A jeśli chodzi o wyzwanie, to drugie nurkowanie było dokładnie w tym dniu, kiedy znalazłem ten złoty pierścionek, także tutaj dopisuję 52 minutki. Mamy kolejny dzień, za oknem troszeczkę inny widok. Przyjechałem do znajomych i już jestem w Zadarze. No i nie przypuszczałem, że dzisiaj kawkę z takim widokiem, w takim towarzystwie będę spożywał. Aga, Jerzy, dzięki wielkie za spotkanie. Przed chwilą was ściskałem, a teraz ściskam was wirtualnie i do zobaczenia w Polsce. Krążę małymi uliczkami i kieruję się w stronę pierwszej plaży. Plaża Duboka Draga. Kończy się asfalt i zaczyna się taka droga. No, z niskim zawieszeniem nie polecam na tą plażę zjeżdżać. O, tu się droga już w nawigacji skończyła, a do plaży mam jeszcze kawałek. Dojechałem na miejsce i pierwsza rzecz, suszę piankę, bo wczoraj zapomniałem i jest cała mokra. No, dojazd do tego miejsca bardzo ciężki, no ale plaża zaraz wam pokażę z bliska. Sorry od razu za wiatr. No, plaża absolutnie przepiękna, przecudowna. O, tam widzę wędkarza, także nie ma za dużych fal. Miejsce bardzo ładne, bardzo ładne. Chciałem zobaczyć taką mniejszą plażę, jak to wygląda. No i się przekonamy się. Beach Bar Pujat. Bardzo ładny. Pan Posejdon. Idę się ogarniać i za pół godzinki, jak pianka przeschnie, idę nurkować. Okej, nie wiem, w jakim stanie jest detektor. Po wczoraj była jedna kreska, także podładujemy jeszcze trochę. A, chyba tej listwy w ogóle nie pokazałem. Muszę ją przetrzeć, bo wczoraj było trochę błota i człowiek po prostu, wchodząc do auta, pozahaczał troszeczkę. O, jak nowa.
A tu chciałem wam pokazać zachowanie GoPro, jakiego nigdy wcześniej nie widziałem. Nagrywałem timelapsa i nagle zobaczcie. Kamerka zmieniła jakby położenie, timelapse się zatrzymał, jest normalne tempo nagrywania. Zwróćcie uwagę w lewej stronie ekranu, jak rozmazany jest obraz. I kamerka, zobaczcie, spokojnie wraca do poprzedniego położenia. Jeszcze zwracam uwagę na to, że kamerki nie ruszałem. Ona cały czas była w jednym miejscu. I widzicie po lewej, jak się zmywa, zlewa ten obraz? Kamerka prawie już wróciła. I zaraz co będzie? Czekajcie, czekajcie, jeszcze chwilę. I znowu, i znowu, zobaczcie, w lewo rozmazany obraz i znowu wraca. Myślę, że ma to związek z przegrzaną baterią, bo jednak na pełnym słońcu zostawiłem kamerę. No ale pierwszy raz coś takiego widzę w życiu. Także jako ciekawostka dla posiadaczy GoProsów. Detektor podładowany, widzimy się pod wodą. No to co, zapraszam Was serdecznie na podsumowanie, zobaczmy, co udało się znaleźć. Nurkowałem 36 minut, no i wyszło trochę aluminiowych różnych elementów, zawleczek, jakaś tam nakrętka po wódce. No ale zobaczcie, 5 euro 70 eurocentów, jak na pół godzinki, nie ma źle. Szkoda, że nie wyszła żadna biżuteria, ale fajnie się szukało. Właśnie otworzyłem jedną mandarynkę. Dostałem od Jerzego i Agnieszki prosto z sadu chorwackiego, niepryskane, w sposób naturalny hodowane. I ta mandarynka jest oficjalnie najlepszą mandarynką, jaką w życiu jadłem. Jest tak soczysta, tak słodziutka, po prostu no bajka. Jerzy, Aga, dzięki wielkie. I w takich zatoczkach bardzo dobre warunki do nurkowania. Widzicie na otwartym morzu jakby więcej fal, większy ruch, a tutaj bardzo spokojnie, także czegoś takiego trzeba szukać we wietrzne dni.
I jaki teraz plan? Suszę piankę. Muszę trochę zszyć kolano, bo mi się już tak strasznie ten neopren poszarpał, że jest praktycznie grubości kartki. Tylko materiał, który trzyma. No i tam w kolano może być zaraz zimno, także muszę to zszyć. No i zaraz kieruję się dalej na południe w stronę Czarnogóry. Okej, zmieniłem troszeczkę tabelkę. Na czerwono dni, gdzie nie znalazłem złota, na zielono tam, gdzie znalazłem, a na niebiesko dni, gdzie w ogóle nie szukałem, bo później też sobie zapiszę, ile takich dni w ciągu miesiąca było. Dalej zmieniłem, jeżeli chodzi o czas, pododawałem te wszystkie minuty, no bo potem bez sensu będzie dodawać je ręcznie. Tutaj skorzystałem z waszej wskazówki i wrzuciłem tutaj funkcję sumę podzielone na 60, także mam od razu czas, mam ilość nurkowań też zliczoną i mam gramy złota, także jak sobie przewinę na sam dół, no to widzę, jak to wygląda, mogę na tej podstawie no, analizować, czy jest to dobrze, czy niedobrze. Co jeszcze? Dziękuję widzowi, który mi zwrócił uwagę, że nie gry, tylko G, także tutaj też zmienione. No i co? 10 października, jedno nurkowanie i zobaczymy, jak tam dalej. I o co mi chodziło z tymi kolanami? Tak jak tutaj już widać materiał w środku, tak tutaj już jest bardzo słabo, jeszcze jest bardzo cieniutki ten materiał, no i muszę tutaj po prostu zaszyć. Mam trochę kleju takiego do butów, dlatego najpierw skleję, ale niech trochę jeszcze przeschnie. I teraz trzeba jakoś stąd wyjechać. Na jedynce, na spokojnie. Jest, wreszcie. Dojazd na kolejną plażę, również niezbyt ciekawy. Ale ładny widok. Rezygnuję z tej plaży, bo 2 km przez takie dziadostwo, też mniej ludzi pewnie przyjeżdża przez taką kiepską drogę, także nie ma co. Plaża Vrsi Mulo. Daleko nie mam. Ładnie to wszystko wygląda. Teraz muszę chwilę poczekać, bo tak zaczyna kropić. Fale jakieś są, ale nie są na tyle duże, żebym nie mógł nurkować. No tylko poczekam, bo pogoda taka mierna do tego typu przedsięwzięcia. Tutaj mały bar czynny w sezonie, a moją uwagę przykuł ten oto stolik na bazie roweru. Ciekawe rozwiązanie. Tu też mi wyglądało na plażę, ale widzę dla łódek, także to bardziej taki dok dla łódek jest. No a główna plaża jest tutaj. No, powiem wam, warunki takie no nieprzyjemne, bo wiem, jak potem wyjdę z tej wody i będzie tak wiało, to nie jest to nic przyjemnego. Ale tutaj to mi się podoba, ludzie z tego mogą skakać. Tylko ciekawe, czy tam dopłynę, bo widzę, że spadek jest bardzo konkretny.
I pewnie tu jest 1,80 m, 2, 2,5, 3. Może, może. No zobaczymy. Na pewno tutaj zanurkuję, bo dzisiaj już nigdzie nie będę kombinował, bo tutaj jeszcze w miarę nie ma tych fal. A co dalej? Zobaczymy. I teraz jest ten moment, który bardzo lubię. Bardzo lubię, bo w umyśle dzieją się bardzo specyficzne rzeczy w takich momentach, kiedy jesteście na pograniczu. Niby chciałbym wejść do tej wody, a z drugiej strony wiem, jakie to będzie ciężkie. I czy znajdowałem nic totalnie, tak jak na psiej plaży, czy znajdowałem złoty pierścionek ostatnio, czy dzisiaj 5 euro. Tak naprawdę wchodzicie i nigdy nie wiecie. Nie ma pewności. I ten moment, kiedy zadecydujecie, że okej, przezwyciężam lenistwo, przezwyciężam niechęć, idę, no to potem jest satysfakcja ogromna, bo tutaj jakby nie musicie, to jest najtrudniejsze, bo co innego, jak, nie wiem, ze znajomymi robicie pompki, jest ciśnienie, wiecie, chcecie jak najwięcej i tak dalej, i tak dalej, a co innego, jak jesteście sami ze sobą i nie musicie nikomu nic udowadniać, tylko sobie samemu. No, to jest <laughs> dość przyjemne uczucie i satysfakcja, dlatego bardzo serdecznie polecam czasami robić rzeczy, na które totalnie nie macie ochoty. Wy widzicie w sumie ujęcia z nurkowania, a ja po każdym nurkowaniu wyciągam baterię, ładuję, zabezpieczam tutaj wszystko, skręcam, wykręcam i tak za każdym razem, czasami 2 razy dziennie. 45 minut, koniec. Podsumowanie tak wygląda. Stara moneta, pogięta, bardzo stara, nie mam pojęcia co to. Trochę śmieci. Tutaj coś z ala biżuterii. Nie wiem, od czego to jest, już kilka takich znalazłem w życiu. Nie mam pojęcia co to jest. 3 eurocenty i 3 euro, także 3 euro. No widzicie, stare jak świat, w tych dużych kamieniach były.
Te monety, ale było tyle śladów po szukaniu Blutrzynemowi, to widać ewidentnie na dnie małe kamyczki i nagle dołek i naokoło kamyczki, także plaża przetrzepana niemiłosiernie, no ale zawsze coś tam wpadło, było fajnie. Okazuje się, że mamy jakieś 150 metrów do sklepu spożywczego, także skoczę sobie, kupię coś dobrego na wieczór. No niestety okazało się, że sklep po sezonie do 13 czynny, normalnie do 21. No i co? Morze się uspokoiło, pogoda się zrobiła taka w miarę przyjemna, bezwietrzna i na pewno zmieniam jutro mocno lokalizację, bo tego typu plaże wcześniej robiłem w Chorwacji i to była totalna strata czasu. Prawdopodobnie na jakąś wyspę się wybiorę i po drodze może ze 2-3 maksymalnie plaże. Okej, dopisałem drugie nurkowanie, to było 30 parę minut 45, czyli łącznie 81 i tutaj na dole zmieniłem czas w godzinach, czyli przez 10 dni wykonałem 13 nurkowań, czas niecałe 12 godzin i złoto 3,6 grama. Live'a dzisiaj robiłem i późno się zrobiło, 19:52. Podjechałem pod Plodinę, żeby sobie kupić jakiegoś batonika, żeby po morsowaniu, wiecie, po morsowaniu, po nurkowaniu, żeby mieć coś takiego na osłodę. No i jakieś zakupy trzeba zrobić. Zakupy zrobione, ale nie będę wam pokazywał chleba i jakichś, nie wiem, jajek, bo to mało ciekawe. Ale tutaj pierwsza rzecz, tego jest masa tutaj w Chorwacji w sklepach. Także zobaczę, taki proszek z wodą, czy to rzeczywiście smakuje jak lemoniada, czy będzie to dobre, zobaczycie w odcinku. I tutaj, no czegoś takiego w sklepie nie widziałem, to mówię biorę. Nie było to tanie, bo na polskie to jakieś 10 zł. Jest to ogórek kiwano, ogórek kolczasty, afrykański. Występuje w Afryce od kraju przylądkowego po Senegal i Sudan na północy, także Jemen na Półwyspie Arabskim. I jeżeli chodzi o jego smak, to piszą, że ma miąższ o orzeźwiającym smaku, wraz ze znajdującymi się w środku nasionami spożywa się je na surowo. Jego smak jest zbliżony do kiwi, melona i ogórka, a zapach do banana. Także mówię, no biorę i spróbujemy tego afrykańskiego ogórka. A jeszcze wam sałatkę pokażę, bo taka dość nietypowa. Mamy marchewkę, mamy sałatę, mamy kukurydzę. Także no fajnie to wygląda. Koszt 1,5 euro, czyli tak 6,30, 6,40 mniej więcej. Tak się zastanawiam, czy to na raz, ale chyba zjem na raz. Zgłodnieję mocno i wiecie co do tego dodam? Piersi z kurczaka 5 euro, czyli wychodzi 43 zł na kilogram. Troszeczkę droższe niż w Polsce, ale wyglądają całkiem spoko. Bez antybiotika, no mam nadzieję. Także myślę, pokroję piersi, z tym zmieszam, będzie całkiem spoko. A do tego weźmiemy sobie winko.
Oczywiście śmieję się. Nie winko, właściciel tam domu, gdzie moi znajomi sobie wynajmowali, robi oliwę z oliwek. Konsystencja, zapach tej oliwy to jest po prostu no coś niesłychanego. Tak dobrej oliwy nie jadłem nigdy w życiu. Pomimo, że w Finlandii kupiłem troszkę droższą, tego typu i ta jest całkiem spoko, no ale taka domowej roboty, prosto z Chorwacji. No myślę, że taka sałatka, piersi z kurczaka i oliwa to będzie sztos posiłek. Okej, czwartek. Jak widzicie, burza z deszczem, paskudnie. Ale patrzcie, co się dzieje od jutra. Piątek, sobota, niedziela, poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek. 23, 14 praktycznie, czyli 2, 4, 6, 8 dni będę miał takich, że praktycznie no będą poszukiwania, no myślę dwa nurkowania bez najmniejszego problemu. Znaczy bez problemu, <laughs> wiecie jak jest, ale mam nadzieję, że w tych dniach uda się bardzo dużo zanurkować i myślę, że już tutaj pod koniec będę gdzieś na jakiejś wyspie na Chorwacji, coraz bliżej Czarnogóry. O rany. Oh. No. Chwilkę się porozciągałem kręgosłup, bo po tym nurkowaniu, wiecie, w jakiej ja pozycji poszukuję. Jestem pochylony do przodu i tak po prostu wiecie, bo tu mnie pas ciąży wszystko, nie idę tak wyprostowany w wodzie, tylko jestem mocno pochylony i jak no, nurkuję godzinę, dwie dziennie, no to z tej pozycji trzeba potem wyprostować się. Także chwilka rozciągania kręgosłupa i co? Tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, zachęcam do subskrybowania kanału, zostawienia komentarza, czy przychylnego, czy nie, nie ma to znaczenia. Jakiś tam komentarz możecie zostawić, łapki w górę lub w dół. I co? Widzimy się w kolejnym odcinku i zobaczymy, kiedy kolejne złoto wpadnie. Trzymajcie się. Cześć.